Znalazłam szczeniaka pod ławką i to zmieniło wszystko, co myślałam o życiu. Cześć, mam na imię Gabriela, mam 28 lat. Mieszkam w małym miasteczku niedaleko Kazimierza Dolnego, gdzie życie płynie powoli, a każdy dzień ma swój własny rytm. Od zawsze miałam słabość do zwierząt, choć nigdy nie planowałam mieć psa. Moja codzienność to praca w bibliotece i spacery po okolicznych polach, które koją nerwy po tygodniu pełnym zadań. Tego dnia, kiedy wszystko się zaczęło, wracałam z targu, niosąc lekkie torby z warzywami i owocami, gdy usłyszałam ciche, niemal bezbronne piszczenie spod ławki na rynku w centrum miasteczka. To był moment, który odmienił mój świat. Poranek był ciepły, ale jeszcze nieupalny, taka wczesna wiosna, gdy powietrze pachnie wilgotną ziemią i świeżością budzącej się przyrody. Szłam powoli, rozkoszując się ostatnimi chwilami spokoju, kiedy nagle dobiegł mnie ten słaby dźwięk. Zatrzymałam się, rozglądając się wokół, by odnaleźć źródło. Pod jedną z drewnianych ławek, na której zwykle siadały starsze panie pijące poranną kawę, zobaczyłam małego, jasnobrązowego szczeniaczka. Jego wielkie, ciemne oczy zdawały się mówić o świecie więcej, niż mógłby pomieścić małe ciałko, a z ciała trząsł się, choć słońce już zaczynało przygrzewać. Bez wahania podniosłam go na ręce, otuliłam swoim bawełnianym szalikiem i nazwałam go Kukurydza, bo przypominał mi właśnie te miękkie, puszyste ziarna, które pękają pod wpływem ciepła. Właśnie wtedy przypomniał mi się Marek, mój stary znajomy z czasów studiów na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Marek, z którym życie zdawało się powoli oddalać nas od siebie, ale którego nigdy naprawdę nie zapomniałam. Tydzień wcześniej, podczas krótkiej wymiany wiadomości, wspomniał, że odnawia rodzinne gospodarstwo pod Janowcem, otoczone sosnowym lasem i ciszą, i że myśli o adopcji psa, kogoś, kto przypomniałby mu o porannych spacerach i wyrwaniu się z domu, zwłaszcza w deszczowe dni. Ktoś, kto zmusi mnie do wstania z łóżka, napisał pół żartem. Wtedy pomyślałam, a może to właśnie Kukurydza jest tym, co połączy nas na nowo. Zanim zdążyłam się zastanowić, wysłałam mu wiadomość. Mam coś, co może ci się spodobać. Może wpadniesz jutro? Przy okazji zapraszam na obiad i na wizytę w twoim gospodarstwie. Odpowiedź przyszła szybko. Chętnie, do zobaczenia. A ja stałam tam, tuląc małego szczeniaka, który już zaczął zasypiać na moich kolanach, czując, że właśnie zaczyna się coś niezwykłego. Słońce zaczęło całować moje ramiona, a lekki wiatr igrał z końcówkami moich rozpuszczonych włosów. Włożyłam ulubioną lnianą sukienkę w odcieniu błękitu, którą Marek kiedyś powiedział, że pasuje do moich oczu. Choć wątpiłam, czy pamięta to do dziś. Może właśnie dlatego ją wybrałam. Drobny, cichy znak, że nie zapomniałam. Kukurydza poruszył się, otworzył powoli ospałe oczy i ziewnął.
Dziś jest twój dzień, maluchu, wyszeptałam, głaszcząc go po uszach. A może i mój. Nagle usłyszałam cichy ryk silnika. Serce zaczęło bić szybciej, ale nie odwróciłam wzroku. Samochód Marka zatrzymał się przed moim domem. Stary, ale zadbany Fiat, pachnący skórą i drewnem. Marek wysiadł w koszuli z rozpiętym pierwszym guzikiem i luźnych spodniach, z tym spokojem, który ma tylko ktoś, kto nie spieszy się z życiem. No proszę, przyszedłeś z najlepszą częścią pakietu, powiedział, pochylając się, żeby pogłaskać kukurydzę, który natychmiast rozpuścił się w jego dłoniach. Uważaj, już mnie przekonał, żeby kupić mu 3 zabawki i kocyk w gwiazdki. Zaśmiałam się, pokazując mu malucha. Zajął miejsce na ciepłym, skórzanym siedzeniu, a słońce delikatnie oświetlało moje ramię. Marek odpalił silnik, a kukurydza ułożył się wygodnie na moich kolanach, jakby wiedział, że jest idealnym łącznikiem między nami. Wyglądasz inaczej, powiedziałam bez zastanowienia. Inaczej jak? Rzucił okiem na mnie z zaciekawieniem. Spokojniej, jakbyś wreszcie przestał się śpieszyć, jakbyś był bardziej zrelaksowany, rozumiesz? Zaśmiał się cicho, patrząc na drogę, ale w jego oczach pojawił się blask, którego nie widziałam od lat. Może to była ta wieś, a może po prostu odpowiednia osoba w odpowiednim momencie. Serce zabiło mocniej, ale tylko uśmiechnęłam się i pozwoliłam wiatrowi dokończyć moją myśl. Droga do gospodarstwa była spokojna, choć w mojej głowie kotłowały się myśli o tym, co przyniesie ten dzień. Marek prowadził Fiata powoli, a ja zajęłam się kukurydzą, delikatnie poprawiając mu kocyk, który przyniosłam specjalnie na tę okazję. Wiedziałam, że to nie jest zwykła wizyta. To było coś więcej, coś, co od dawna gdzieś w sercu czekało na swoją chwilę. Szczeniak, choć mały i nieporadny, zdawał się być symbolem nowego początku, który mogliśmy razem stworzyć. W torbie miałam małą butelkę z ciepłym mlekiem dla kukurydzy, którą podgrzałam jeszcze przed wyjściem z domu. Widziałam, jak Marek zerknął na nią z lekkim zdziwieniem, a potem z uśmiechem, który przypominał mi te nasze dawne, nieśmiałe rozmowy sprzed lat. Co to? Dziecięca pielęgnacja? Zażartował, unosząc jedną brew. Prawie, odpowiedziałam, czule układając szczeniaka na kolanach. On jeszcze za mały, żeby jeść suchą karmę. To taki mój mały sekret. Kukurydza natychmiast chwycił smoczek, ssąc mleko powoli, z zamkniętymi oczami, a ja poczułam, jak serce mi mięknie na jego widok. Marek zwolnił na zakręcie, jakby chciał na chwilę zatrzymać się nie tylko na drodze, ale i w czasie. Spojrzał na mnie spod rzęs, a w jego oczach pojawił się ten sam błysk, który zauważyłam wcześniej. Ciepły, spokojny, pełen czegoś, co trudno było nazwać słowami. Zawsze byłaś taka opiekuńcza, powiedział cicho, jakby wypowiadał tajemnicę, którą znałam tylko ja. Zawsze.
Nie odpowiedziałam od razu, pozwalając temu momentowi trwać, bo wiedziałam, że te słowa znaczą więcej, niż mógłby przypuszczać. W miarę jak zbliżaliśmy się do gospodarstwa, krajobraz zmieniał się z miejskiego gwaru na sielankową ciszę pól i lasów. Sosnowe drzewa zaczęły rosnąć gęściej po obu stronach drogi, a powietrze nabrało zapachu żywicy i wilgotnej ziemi. Mój wzrok zatrzymał się na Marek. Jego twarz oświetlona była miękkim światłem popołudniowego słońca, a w jego spojrzeniu kryło się coś, co nie pochodziło tylko z nostalgii, ale z nadziei. Może on też czuł, że ten dzień jest początkiem czegoś nowego, czegoś, co długo było ukryte pod warstwą codzienności. Kukurydza, już trochę bardziej rozbudzony, zaczął merdać ogonem i próbował wcisnąć się między moje dłonie, szukając ciepła i bezpieczeństwa. Pogłaskałam go delikatnie, czując, że to nie tylko szczeniak, ale mały most między nami, między mną a Markiem, między przeszłością a tym, co miało nadejść. W końcu Marek zatrzymał samochód przed dużą, ceglano-drewnianą chatą, otoczoną dzikimi kwiatami i ziołami, których zapach unosił się w powietrzu. Przed domem stała stara huśtawka, a w oddali słychać było cichy szum sosnowego lasu. „Witamy w moim małym raju”, powiedział, otwierając drzwi i wyciągając rękę, by pomóc mi wysiąść. Jego dotyk był ciepły i pewny, a ja czułam, jakbyśmy oboje odnajdywali się na nowo po latach rozłąki. Kukurydza, choć niepewny nowego miejsca, już zaczął eksplorować okolice, węszyć i biegać z niezdarną radością szczeniaka, który po raz pierwszy poczuł, że jest u siebie. Wzięłam głęboki oddech i poczułam, jak serce bije mi mocniej, jakby chciało powiedzieć, że to dopiero początek drogi, której nie mogłam się już doczekać. Dom Marka był dokładnie taki, jak go sobie wyobrażałam. Ciepły, przytulny, choć prosty, z cegłami odsłoniętymi na elewacji i drewnianą, szeroką werandą, na której wisiały hamaki i mnóstwo kolorowych poduszek. Zza okien dochodziły delikatne dźwięki gitary, a w powietrzu unosił się zapach pieczonych kiełbasek i świeżo zerwanych ziół. Wszystko to sprawiało, że czułam się tak, jakbym wstąpiła do innego świata. Świata, który kiedyś razem z Markiem planowaliśmy, a który teraz miał szansę zaistnieć naprawdę. Marek zaproponował, abyśmy usiedli na werandzie, gdzie postawił na stole butelkę domowego cydru i miskę z przekąskami. Kukurydza biegał wokół nas, eksplorując każdy zakamarek ogrodu, a ja obserwowałam, jak Marek z uwagą patrzy na jego ruchy, jakby widział w nim coś więcej niż tylko psa, jakby dostrzegał w nim symbol nowego rozdziału w naszym życiu.
Nie mogłam powstrzymać się od uśmiechu, widząc, jak jego twarz rozświetla się przy każdym merdającym ogonie. Rozmawialiśmy o wszystkim i o niczym, tak jak dawniej, o studiach, marzeniach, codziennych zmaganiach, które nie zawsze były łatwe. Marek opowiadał o remoncie gospodarstwa, o planach na przyszłość, a ja dzieliłam się swoimi przemyśleniami o pracy i życiu w Kazimierzu. W pewnym momencie zauważyłam, że nasze spojrzenia spotykają się częściej niż zwykle, a między nami pojawia się niewidzialna nić porozumienia, która przez lata zdawała się być zapomniana. Wtedy Marek nagle się zatrzymał, spojrzał mi głęboko w oczy i powiedział: Gabi, czuję, że to spotkanie to coś więcej niż przypadek. Ten szczeniak, to miejsce, to wszystko ma dla mnie znaczenie, którego nie potrafię dokładnie wyrazić. Poczułam, jak serce zaczyna bić szybciej, a w głowie pojawiły się sprzeczne emocje. Radość, niepewność, tęsknota. Odpowiedziałam cicho, ale szczerze. Może oboje tego potrzebowaliśmy. Może to jest nasz nowy początek. Kukurydza podbiegł do nas, kładąc łapki na moich kolanach i patrząc na nas swoimi wielkimi oczami, jakby rozumiał, że właśnie stał się częścią czegoś ważnego. Marek uśmiechnął się ciepło, a ja poczułam, że wszystkie lęki i wątpliwości zaczynają powoli znikać, ustępując miejsca nadziei i odwadze, by zaryzykować jeszcze raz. Tym razem razem. W tym momencie poczułam, że coś w nas się zmienia, że to nie tylko powrót do przeszłości, ale budowanie czegoś nowego, czegoś, co może przetrwać próbę czasu. I chociaż nie wiedziałam, co przyniesie jutro, byłam gotowa, by stawić temu czoła, trzymając Kukurydzę i Marka za rękę. W miarę jak słońce powoli zaczęło chylić się ku zachodowi, atmosfera na werandzie stawała się coraz bardziej intymna, otulona ciepłem ostatnich promieni dnia. Marek ujął w dłonie gitarę i zaczął cicho szarpać struny, a ja poczułam, jak muzyka wypełnia przestrzeń między nami, rozciągając się niczym nić, która łączy nasze dawne wspomnienia z tym, co właśnie się dzieje. Kukurydza, już nieco śmielszy, zwinął się u moich stóp, a ja, nieoczekiwanie dla samej siebie, poczułam spokój, jakiego dawno nie znałam. Marek spojrzał na mnie z lekkim uśmiechem, a jego oczy błyszczały w świetle lampionów, które rozstawił na werandzie. Pamiętasz, jak na studiach marzyliśmy o wspólnym miejscu, gdzie moglibyśmy uciec od codziennego zgiełku? Zapytał, a ja skinęłam głową, czując, że to pytanie kryje w sobie coś więcej niż tylko nostalgię. Chyba właśnie to miejsce znaleźliśmy, choć w zupełnie innej formie niż wtedy sobie wyobrażaliśmy. Wzruszyłam się, a w moich oczach stanęły łzy, które szybko ukryłam, bo nie chciałam, by Marek widział moją słabość.
Tak, to prawda, odpowiedziałam cicho. Tylko nie sądziłam, że to spotkanie z małym, bezbronnym szczeniakiem będzie początkiem czegoś takiego. Jego uśmiech stał się jeszcze cieplejszy, a w spojrzeniu pojawiła się delikatna nuta troski i zrozumienia. Tuż wtedy usłyszeliśmy łagodne chrząknięcie kukurydzy, który obudził się z drzemki i zaczął merdać ogonem, jakby chciał dołączyć do naszej rozmowy. Podniosłam go na kolana, głaszcząc miękkie futerko i czując, jak jego ciepło rozprzestrzenia się po całym moim ciele. Był jak mały promień światła, który rozświetlał nasze życie, nie tylko jego, ale i nasze, Marka i mnie. Marek położył gitarę na bok i przesunął się bliżej, aż jego dłoń delikatnie spoczęła na moim ramieniu. Wiesz, Gabi, zaczął, zerkając na mnie spod rzęs, przez te lata myślałem o tobie częściej, niż się do tego przyznawałem. Czasem bałem się, że nasze drogi już się rozeszły na zawsze. Słowa te były jak wyznanie, które od dawna czekało na swoją chwilę. Poczułam, jak serce bije mi mocniej, a w gardle zrodził się węzeł emocji. Ja też bałam się tego, Marku. Przyznałam, patrząc mu prosto w oczy. Bałam się, że jeśli spróbujemy znowu, możemy stracić to, co już mamy, ale teraz wiem, że nie chcę już dłużej uciekać od tego, co czuję. Jego dłoń powoli objęła moją, a my zostaliśmy tak w tej ciszy i bliskości, która mówiła więcej niż 1000 słów. Wtedy, jakby na potwierdzenie naszych uczuć, z oddali dobiegł śpiew ptaków, a noc zaczęła otulać gospodarstwo miękkim, ciemnym płaszczem. Czułam, że ten wieczór będzie początkiem nowej historii, historii, którą piszemy razem, z kukurydzą u boku, gotowi stawić czoła wszystkiemu, co przyniesie los. Gdy noc zapadła nad gospodarstwem, a gwiazdy zaczęły migotać na niebie, poczuliśmy, że czas na wspólny spacer po okolicy. Marek zaproponował, żebyśmy wyszli na polanę za domem, gdzie nocą światło księżyca odbijało się od traw, tworząc niemal magiczną scenerię. Założyłam na siebie lekką kurtkę, a kukurydza, który z początku był nieśmiały, teraz biegał wokół nas z niespożytą energią, bawiąc się w chowanego między drzewami. Szliśmy powoli, w milczeniu, które nie było niezręczne, lecz pełne zrozumienia i spokoju. Marka obecność była jak ciepły koc, dawała poczucie bezpieczeństwa i komfortu, którego nie doświadczałam od dawna. W pewnym momencie zatrzymał się i spojrzał na mnie z taką intensywnością, że poczułam, jak serce zaczyna mi szybciej bić. Gabi, czy kiedykolwiek myślałaś, że to, co między nami, może się naprawdę odrodzić? Że po tylu latach mamy szansę zacząć od nowa?
Zapytał cicho, a ja spojrzałam mu w oczy, szukając tam szczerości. Myślałam o tym wiele razy, odpowiedziałam, czując, jak emocje buzują we mnie niczym płomień, który dawno zgasł, a teraz na nowo rozbłysł. Ale zawsze coś powstrzymywało mnie przed podjęciem decyzji. Teraz jednak czuję, że to jest właściwy moment. Moment, którego nie mogę już przegapić. Jego uśmiech rozświetlił mrok, a ja poczułam, że naprawdę jesteśmy gotowi, by zmierzyć się z tym, co przeszłość zostawiła za sobą. Nagle Kukurydza zatrzymał się, usłyszał coś w gęstwinie drzew i zaczął szczekać cicho, jakby chciał nas ostrzec. Marek natychmiast podszedł do niego, a ja poczułam dreszcz ekscytacji i niepokoju. Zza krzaków wyłonił się mały jeleń, którego srebrzysta sierść lśniła w blasku księżyca. Zwierzę spojrzało na nas chwilę, po czym spokojnie oddaliło się w las, a ja poczułam, jak ten moment symbolizuje coś więcej. Nowy początek, wolność i nadzieję. Wracając do domu, poczułam, jak Marek delikatnie ściska moją dłoń, a ja odwzajemniłam gest, nie chcąc puścić tej chwili. Wiedziałam, że to, co się między nami dzieje, jest wyjątkowe i że razem możemy stworzyć coś pięknego. Nie tylko z kukurydzą, ale i z naszymi sercami, które po latach samotności wreszcie znalazły drogę do siebie. Nie mogłam uwierzyć, że ten dzień naprawdę się wydarzył, że to, co kiedyś wydawało się tylko wspomnieniem, teraz stawało się rzeczywistością. Siedząc na werandzie Marka, z kukurydzą wtulonym w moje kolana, czułam, jak moje serce bije w zupełnie innym rytmie niż jeszcze kilka godzin temu. Byłam jednocześnie szczęśliwa i zdezorientowana, bo przecież przez tyle lat unikałam tego, co między nami istniało. Teraz jednak wszystko wydawało się takie naturalne, jakbyśmy nigdy się nie rozstawali. Myślałam o tym, jak wiele razy mogliśmy być razem, a jednak pozwoliliśmy, by życie nas rozdzieliło. O wszystkich tych niewypowiedzianych słowach, o delikatnych gestach, które nigdy nie zostały wykorzystane, o cieniach przeszłości, które ciążyły na naszych sercach. Czułam, że moglibyśmy inaczej, lepiej, gdybyśmy tylko mieli odwagę. Teraz jednak było za późno na żal. Teraz był czas na działanie. Zastanawiałam się, czy Marek czuje to samo. Jego spojrzenie, pełne ciepła i troski, mówiło więcej niż słowa, ale czy na pewno jest gotowy na to, co może się wydarzyć? Czy ja jestem? Wszystkie wątpliwości kłębiły się we mnie, ale jedna rzecz była pewna. Nie chciałam już dłużej udawać, że to tylko przypadek, że te emocje to tylko echo przeszłości. Kukurydza, który zasnął już spokojnie, przypomniał mi, że życie toczy się dalej, że nowe początki są możliwe, nawet jeśli droga do nich bywa wyboista.
Patrząc na niego, myślałam o tym, jak wiele od nas zależy, od naszej odwagi, determinacji i gotowości na zmiany. Może właśnie ten mały szczeniak był kluczem do naszych serc, tym, co pozwoliło nam na nowo odnaleźć siebie. Marek wstał i przyniósł dwa kubki z gorącą herbatą, które położył przede mną z delikatnym uśmiechem. Nie wiem, co przyniesie jutro, powiedział cicho, ale wiem, że dzisiaj jest momentem, którego nie chcę zapomnieć. Uśmiechnęłam się, czując, że to najbardziej prawdziwe, co mogłam usłyszeć. Ja też, odpowiedziałam, i chcę, żebyśmy razem odkrywali, co jeszcze może nas spotkać. W tym momencie poczułam, że nasze drogi, choć pełne były zakrętów, wreszcie zaczynają biec w tym samym kierunku. I choć przyszłość była jeszcze nieznana, byłam gotowa, by stawić jej czoła, z Markiem i kukurydzą u boku, z sercem otwartym na wszystko, co miało nadejść. Następnego ranka obudził mnie cichy dźwięk kroków na werandzie. Słońce ledwie wstawało, a powietrze było rześkie i pachniało rosy. Spojrzałam na Marka, który stał przy drzwiach z kubkiem kawy w dłoni, a w jego oczach kryła się jakaś niespodziewana powaga. Gabi, zaczął niepewnie, jakby ważył każde słowo. Muszę ci coś powiedzieć. Coś, co zmieni wszystko. Serce zaczęło mi bić szybciej, a umysł natychmiast zaczął błądzić w kierunku najgorszych scenariuszy. Marek odchrząknął i kontynuował. Od kilku miesięcy ktoś obserwuje moje gospodarstwo. Ktoś, kto nie chce, żeby tu było spokojnie. Kilka razy znalazłem porozrzucane śmieci, a wczoraj usłyszałem dziwne hałasy w nocy. Nie wiem, kto to jest, ale mam przeczucie, że to może być coś poważniejszego niż zwykłe psoty. Przez chwilę milczałam, próbując zebrać myśli. To było zupełne zaskoczenie. Nigdy nie spodziewałam się, że spokojne życie na wsi może zostać zakłócone w taki sposób. Czy to może mieć związek z remontem? Zapytałam, próbując połączyć fakty. Marek pokiwał głową. Może ktoś z sąsiadów nie jest zadowolony z tego, że odmieniam to miejsce, że chcę tu zacząć nowe życie, ale to nie wszystko. Z jego głosu dało się wyczuć niepokój, który stawał się coraz bardziej namacalny. Wczoraj znalazłem na progu domu anonimową kopertę. W środku były zdjęcia. Mnie, gospodarstwa, a nawet kukurydzy. Moje dłonie zaczęły drżeć. To był moment, w którym spokojna sielanka, którą tak bardzo pragnęłam, zaczęła się rozpadać. Marek spojrzał na mnie z nadzieją i błaganiem zarazem. Musimy być ostrożni, Gabi. Nie wiem, kto to robi, ale nie zamierzam się poddać.
Zrozumiałam, że to, co miało być nowym początkiem, nagle stało się powodem do lęku i niepewności. W tym momencie Kukurydza zaczął szczekać w kierunku furtki, jakby wyczuwał zagrożenie. Przeszły mnie dreszcze. Czy naprawdę mieliśmy do czynienia z kimś, kto chciał nam zaszkodzić? A jeśli tak, to dlaczego? I czy nasza odnowiona relacja przetrwa tę próbę? Odpowiedzi na te pytania wisiały w powietrzu, ciężkie i niepokojące, a ja poczułam, że nasza historia właśnie wchodzi na zupełnie nowy, nieznany rozdział. Nie zdążyłam nawet odpowiedzieć Markowi, bo zza furtki dobiegł nagły hałas, szuranie, jakby ktoś próbował się niepostrzeżenie wślizgnąć na teren gospodarstwa. Kukurydza szczekał coraz głośniej, a Marek natychmiast podniósł się z krzesła, wyciągając telefon i rozglądając się nerwowo po okolicy. Gabi, musimy sprawdzić, co się dzieje, powiedział. Jego głos był napięty, ale zdecydowany. Wyszliśmy na zewnątrz, a chłodne powietrze nocy owiewało nasze twarze. Marek zapalił latarkę, a ja czułam, jak serce wali mi w piersi, jakby chciało uciec z klatki piersiowej. W ciemności dostrzegłam cień, który szybko przemykał między drzewami, a Kukurydza pobiegł za nim, szczekając zawzięcie. Marek podążył za psem, a ja zostałam na miejscu, próbując uspokoić drżące ręce i zebrać myśli. Po chwili Marek wrócił z powrotem, zaniepokojony, ale pusty w rękach. Nic nie znalazłem, ale czuję, że ktoś tu jest, powiedział cicho. To nie była zwykła zabawa. Ktoś chce nas wystraszyć, a może nawet coś więcej. Spojrzałam na niego, czując, jak napięcie między nami rośnie, ale jednocześnie pojawiła się jakaś dziwna bliskość, jakbyśmy razem stawiali czoła temu niewidzialnemu wrogowi. Wróciliśmy do środka, zamknęliśmy drzwi i okna, a Marek zaczął przeglądać nagrania z kamer monitoringu, które niedawno zainstalował. Obraz był słabej jakości, ale na jednym z nagrań dostrzegliśmy postać w kapturze, poruszającą się niepewnie po podwórku. To musi być ten ktoś, powiedział Marek, z trudem ukrywając złość i frustrację. Ale kim on jest i czego chce? Poczułam, że nasze spokojne życie w gospodarstwie zaczyna się rozpadać, a ja nie byłam pewna, czy jesteśmy na to gotowi. Jednak mimo strachu trzymałam się blisko Marka i Kukurydzy, jakby nasza jedność mogła ochronić nas przed tym, co nadchodziło. Wiedziałam, że to nie koniec, a może dopiero początek czegoś, co odmieni nasze życie na zawsze. W tej chwili nie potrafiłam przewidzieć, jak daleko sięgają cienie, które zaczęły nas otaczać. Napięcie sięgało zenitu. Każdy dźwięk, każdy cień wydawał się teraz mieć znaczenie, jakby cały świat wokół nas zaczął pulsować niebezpieczeństwem i tajemnicą, której nie mogliśmy jeszcze pojąć. Marek chodził niespokojnie po pokoju, co chwilę spoglądając na monitor, na którym widzieliśmy postać w kapturze, jakby próbował wyczytać z niej coś więcej niż tylko sylwetkę.
Kukurydza leżał u jego stóp, ale nawet on czuł, że coś jest nie tak. Co chwila podnosił głowę, nasłuchując najmniejszego szmeru. Czułam, jak moje serce bije tak głośno, że obawiałam się, że Marek to usłyszy. W głowie kłębiły się pytania bez odpowiedzi. Kto może chcieć nam zaszkodzić? Dlaczego właśnie teraz? I co stanie się, jeśli nie uda się nam temu przeciwstawić? To wszystko było jak scena z filmu, z którego nie chciałam zejść, ale z którego nie mogłam się wyrwać. Wtem Marek zatrzymał się nagle. Jego oczy błysnęły determinacją. Musimy działać, powiedział zdecydowanie. To nie może trwać dalej. Jeśli ktoś chce nas zastraszyć, to się myli. Nie damy się złamać. Jego słowa miały moc, której potrzebowałam, by uwierzyć, że razem damy radę przezwyciężyć to, co nas spotkało. Poczułam, jak adrenalina wypełnia moje ciało, a strach ustępuje miejsca odwadze. Wiedziałam, że to będzie walka nie tylko o nasze bezpieczeństwo, ale o naszą przyszłość, o to, co zdołaliśmy odbudować po latach rozłąki. Kukurydza podniósł się i podszedł do mnie, ocierając się o moje nogi, jakby chciał dodać mi siły. Ten moment był jak kulminacja całej historii. Punkt, w którym wszystko mogło się zmienić, w którym musieliśmy zdecydować, czy pozwolimy lękom nas pokonać, czy staniemy ramię w ramię, gotowi na to, co przyniesie los. W powietrzu wisiała niepewność, ale i obietnica, że nasza historia jeszcze się nie skończyła. Co wydarzy się dalej? Czy odnajdziemy sposób, by pokonać cienie, które zaczęły nas otaczać? To pytanie, które zostawiło mnie z duszą pełną napięcia i sercem gotowym do walki. W chwilach, gdy ciemność zdawała się pochłaniać wszystko wokół, a każdy szelest drżał w powietrzu niczym groźba, poczułam, że nasze życie staje na krawędzi, między spokojem, którego pragnęliśmy, a burzą, która nadciągała z każdą minutą. Marek spojrzał na mnie z determinacją, a ja wiedziałam, że nie jesteśmy już tylko dwoma osobami i szczeniakiem na prowincji. Staliśmy się drużyną, która musi stawić czoła nieznanemu wrogowi. Nagle, gdy wszystko zdawało się w zawieszeniu, usłyszeliśmy głośny trzask przy furtce. Kukurydza natychmiast poderwał się na równe łapy i zaczął szczekać jak nigdy dotąd, a Marek chwycił za latarkę i wybiegł na zewnątrz, a ja zostałam w progu domu, serce bijące jak szalone. Zapadła cisza, którą przeciął tylko dudniący oddech mojego psa i moje własne szybkie tętno. Po chwili Marek wrócił, ale nie był sam. Za nim stała kobieta. Młoda, o intensywnych zielonych oczach, ubrana w lekki płaszcz, z włosami rozwianymi przez wiatr.
Przepraszam, że tak nagle, powiedziała, głos miał cichy, ale zdecydowany. Nazywam się Lena, wiem, kim jesteście i chcę wam pomóc. W tej jednej chwili wszystko, co wydawało się niemożliwe, stało się realne. Tajemnica, która spowiadała nasze życie, zaczęła się rozwijać niczym mgła unosząca się nad ranem. Kto była ta kobieta? Skąd wiedziała o nas? I co tak naprawdę kryło się za cieniami, które nas prześladowały? Stałam tam, w progu domu, z kukurydzą u boku, czując jednocześnie strach i nadzieję. Wiedziałam, że to dopiero początek. Początek czegoś, co odmieni nasze życie na zawsze. I choć nie znałam jeszcze odpowiedzi, byłam gotowa, by je poznać, bo czasem, by odnaleźć światło, trzeba najpierw przejść przez najgłębszy mrok.